Witam Was na moim kanale i zapraszam Was do recenzji książki Park autorstwa Janusza Szablickiego. Jak pewnie zobaczycie po tym tytule, nie byłam zadowolona z tej książki, nawet bardzo, bo uważam, że była to chyba najgorsza książka, jaką kiedykolwiek przeczytałam. Ale zacznijmy od początku. Czego w ogóle ten tytuł dotyczy? I jak widzicie, z tego co wiem, chyba tylko jest dostępna, przynajmniej na internecie, wersja jako książki, jako e-book. I chyba kupiłam na taniej książce i wyszła mnie tam chyba około 8 zł i naprawdę ja nigdy nie żałowałam kupienia jakiejkolwiek książki. Ja tak żałuję tych 8 zł i tak żałuję, że nikt nie jest mi ich w stanie zwrócić, bo jakby to była fizyczna kopia, to mogłabym komuś dać choćby, a tak to nie mogę już zrobić nic. I ona będzie po prostu na tym moim Kindlu po wieczność. Ale tak jak mówiłam, zacznijmy od początku. Jest to książka, która rozgrywa się w Parku Śląskim, w miejscu, które się znajduje się niedaleko mnie, z którym mam związanych wiele wspomnień. Ten park kiedyś nazywał się Park Kultury i Wypoczynku, dlatego ja przez większość życia właśnie nazywam go Park Kultury. No i jako dziecko tak tam średnio lubiłam chodzić, ale jak gdzieś za czasów moich pierwszych studiów zaczęłam korzystać z tak zwanych elektryków, czyli najpierw jeździłam na Segwayu, później na hulajnodze elektrycznej, później na monocyklu, no to jakby to wszystko się zaczęło w tym parku i przez to stało się to takim moim komfortowym miejscem, do którego zawsze lubię wracać, jakoś tam się bardziej umiem skupić, żeby tam różne aktywności prowadzić. Dlatego miałam wielkie nadzieje związane z tą książką, bo jest to chyba jedyna taka książka fabularyzowana, która rozgrywa się w tym parku. No chyba że wiecie o jakiejś, o których ja nie wiem. No i fabuła jest taka, nie pamiętam w ogóle, czy główny bohater ma imię. Jeszcze tak wtrącę, że ja tę książkę strasznie długo czytałam, zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego ja ją tak długo czytałam. I główny bohater, chyba z tego co pamiętam, na początku książki pokłócił się z jakąś swoją dziewczyną narzeczoną, nie wiem kim ona była, czy pokłócił, nie dogadał, nieważne. Była jakaś rozmowa i później stwierdził, że pójdzie sobie do tytułowego parku.
No i całą fabułę można zawrzeć w tym, że główny bohater wchodzi do parku i jest jakieś pole siłowe, nie może z niego wyjść. No i jakby z założenia jest to fajny pomysł, bo miała to być książka właśnie w takich klimatach SF i była, ale jaki jest główny problem tej książki? Jaka jest największa pięta achillesowa tej książki? Jest to styl. Styl, w którym jest napisana ta książka. Ja Wam teraz użyję porównania i ja naprawdę nie chcę obrażać autora w tym momencie, bo cieszę się, że mimo wszystko ktoś napisał jakąś książkę o tym parku, ale ja muszę zrobić takie porównanie, bo ten styl działa na zasadzie, jak mamy dziecko w podstawówce i dziecko uczy się pisać wypracowanie, no to wiemy mniej więcej, jaki styl mają wypracowania. No i to dziecko później stwierdza, że chce napisać, no powiedzmy, powieść <laughs> czy opowiadanie, o. I w takim samym stylu, jak pisze to wypracowanie, pisze na przykład dialogi czy opisy. Ja wam podam przykłady, bo to trzeba po prostu samemu zobaczyć i usłyszeć, tego się nie da porównać z niczym. Ten styl jest... Zdania są bardzo długie, ten styl jest bardzo patetyczny. Bardziej by mi pasował szczerze do jakiejś fantastyki i to nie do byle jakiej fantastyki, tylko do inspirowanej na przykład XIX wiekiem, czy jakieś bardziej steampunkowe klimaty, bo te dialogi są tak nienaturalne. Naprawdę, weźcie <laughs> najgorsze dialogi, jakie widzieliście w jakiejkolwiek książce i sobie to pomnóżcie. Bo naprawdę macie wrażenie, że nie wiem, że nawet sztuczna inteligencja by tak nie rozmawiała ze sobą czy z człowiekiem. No, ja wam później przeczytam te dialogi, bo mówię, to jest nie do wyobrażenia. Ale na czym polega problem? Właśnie przez ten styl, bo książka się nie rozgrywa, nie wiem, właśnie w XIX wieku, w dalekiej przyszłości, tylko ona się raczej współcześnie. Książka wyszła w 2011 roku, no to nie jest taka daleka przyszłość. I mówię, tam na przykład są dialogi po prostu ludzi w parku. No to jak idziecie do parku i macie tam ludzi, no to tak raczej swobodnie ze sobą rozmawiają. No, jasne, że są tam jakieś są rodziny, przyjaciele i raczej nikt tak nie mówi jak w tej książce. A tam po prostu każdy bohater z każdym, no tak jakbyście, nie wiem, mieli jakieś pismo urzędowe i językiem tego pisma byście rozmawiali z innymi <laughs> ludźmi. Ja już nie wiem, jak mam to wam dalej porównywać, ale przez ten styl książkę się czyta okropnie. Bo ja wierzę, że jakby tą książkę przetłumaczyć z polskiego na polski, to mogła być fajna, bo zamysł był fajny. Z plusów też był obszar tego parku wykorzystany. Tam jakieś takie ciekawostki się pojawiły, informacje, no mało tego było, było mało, ale no to był plus.
Dlatego jakby inaczej napisać tę książkę, to ja myślę, że to by był taki no przyjemny tytuł na pewno, ale no przez to, jak to było napisane, no to niestety. I jeszcze też jest, nie wiem, z czego to wynika, jest nienormalna ilość zdrobnień. Jest takie chyba już słynne zdanie z kamyczkiem, mam nadzieję, że właśnie sobie je tam zapisałam <laughs> na Kindlu, to wam przeczytam. Ale tych zdrobnień jest no nienormalna ilość i ja nie wiem, z czego to wynika. I to mówię ja, osoba, która lubi zdrobnienia. <laughs> No to już może przejdziemy do przykładów. Może to zaczniemy sobie tak delikatnie. Na jednej stronie mamy użyte zażądam zwrotu pieniążków i rampę metalowej balustradki. I te pieniążki są, widzę, w dialogu, a ta balustradka jest w opisie, ale wybaczcie mi po co. I tu też mam taki dialog, akurat tu szaleństw nie ma, ale wam mogę dla przykładu przeczytać. Zatem nie orientuje się pan zapewne także, jak długo to już trwa. Zadałem z rozpędu pytanie, niezbyt chyba rozsądne po uzyskanej od niego dopiero co odpowiedzi. Co najmniej kwadrans, dość ochoczo wyręczyła mężczyznę stojąca o jeden stopień wyżej kobieta, trzymająca przy sobie za rączkę kilkuletnią biegowatą dziewczynkę. Daję mi jeszcze maksymalnie 5 minut, a potem absolutnie zażądam zwrotu pieniążków. Wojowniczo uniosła ponad głowę zaciśnięte w dłoń dwa bilety, jakby sądziła, iż tą groźbą zmusi obsługujących kolejkę mężczyzn do większego pośpiechu. Tu nie ma szaleństwa. Tak, chłopiec i dziewczyna tak na oko po 20 kilka latek. Dlaczego latek? Nie wiem. To akurat jest ciekawe zdanie, aczkolwiek zobaczycie, jakie rozwlekłe tu są zdania. To tak wygląda. Jak gdzieś kiedyś przeczytałem, rosnące w nim drzewa i krzewy nie tylko, że dawały wytchnienie oku, ale i potrafiły zarazem przetworzyć w ciągu roku ponad 1000 ton nieustannie opadających na teren parku pyłów przemysłowych oraz dać w zamian z górą 3000 ton tlenu. <clears throat> Próbowałam to zdanie przeczytać na jednym oddechu i to i tak nie jest... Widzicie, tak, to jest jedno zdanie. Tak? I to i tak nie jest najdłuższe zdanie. O tak, znalazłam kultowe zdanie z kamyczkiem. Słowo daję, jak się ten facio natychmiast nie zamknie, to mu chyba wreszcie przypieprzę kamyczkiem. Warknął gniewnie do swoich kolegów, ale w taki sposób, aby jego słowa dotarły do właściwego adresata. Nie powiecie mi, że to nie brzmi jak faktycznie by to pisała osoba, która pierwszy raz w życiu pisze jakiś dialog.
Nigdy nie byłem miłośnikiem tego rodzaju scenek, nic zatem dziwnego, że i tak teraz owa zabawa szybko przestała mi się zupełnie podobać. Dlaczego scenek? Dlaczego kamyczkiem? Dlaczego facio? Kto tak mówi? Tego już naprawdę nie chce mi się wam czytać, bo jeszcze przy okazji jestem chora troszkę jeszcze, ale troszkę. Już mi się te zdrobnienia udzielają. <laughs> To jest zdanie całe. I ono jest jeszcze na drugiej stronie. Patrzcie na długość zdań. To mam tak, już też nie chce mi się nawet tego otwierać, ale jest leciusieńko, odchyłki, budyneczkiem, latek jakieś kolejne, szyjki, balonik to jeszcze by było do przeżycia, filmiku, spacerkach. To też Wam nie będę czytać całego zdania, ale ponieważ jednak będące w naszym posiadaniu instrumenty do jego pomiaru, to znaczy zegarki, oczywiście chodziło o czas. Kto tak? To jest historia dziejąca się współcześnie. Jaki sens ma to tak opisywać? Mówię, jakby to właśnie był jakiś steampunk czy coś, czy no nie wiem, jakiś kreowany świat, to byłabym w stanie to zrozumieć. Ale jak to jest historia na zasadzie idzie człowiek do parku i tam ma jakieś przygody, no to ja nie rozumiem, dlaczego jest taki styl. O, tu też jeszcze troszkę muszę się pomęczyć i wam przeczytać. To też jest chyba jedno zdanie. No ale może to właśnie dzieci, istoty jeszcze nie do końca ujarzmione autorytarnym utrwaleniem w nich tego, co może istnieć, a co absolutnie nie powinno mieć miejsca, są siłą rzeczy bardziej otwarte na zjawiska, nie mieszczące się w ramkach normalnego repertuaru prezentowanego nam przez siermiężną codzienność, niezgodne z obowiązującym w danym momencie paradygmatami. Znak zapytania. Wiem, o co chodziło w tym zdaniu, było nawet fajne na zasadzie, że no dzieci nie są jakby ograniczone tym, czym są ograniczeni dorośli, dlatego mają inne postrzeganie rzeczywistości. No i ja wam to powiedziałam w dwóch krótkich zdaniach, a to jest w ten sposób rozpisane. Przy czym, no to ja mówię, bo jakby to była jakaś, nie wiem, książka niezmiernie głęboka, która ma zmienić wasze życie, no ale to z zasady chyba miała być książka po prostu rozrywkowa. To znowu znalazłam jakieś, miałam zaznaczone takie rozwlekłe zdanie, a generalnie chodziło o to w nim, co chciał zamówić chyba główny bohater. Nie wiem, czy to chyba nie była ta scena, ale też pamiętam scenę chyba w zoo, gdzie też główny bohater, czy któryś z bohaterów chciał zamówić frytki i ta scena też była w ten sposób rozpisana. Jakby bohater podchodzi i zamawia frytki. Co tu chcecie więcej rozpisywać? Też chciałam wam przeczytać jakiś dialog, no to akurat może bez szaleństw, chociaż też jakby się zastanowić, to i tak nawet jak są te takie mniej absurdalne, no to te dialogi są raczej nienaturalne.
Dzień dobry, grzecznie się przywitałem. Coś tu dzisiaj u was spory tłok. O tej porze zwykle tak jest. Nie omieszkała sięgnąć do piaru. Ale sądzę, że na pięterku znajdzie pan jednak sobie jakiś stolik. Dobra nowina, uśmiechnąłem się szeroko. A co mi pani może polecić z czystym sumieniem? To zależy tylko od pana kulinarnych upodobań. Kelnerka sięgnęła pod ladę i podała mu menu. U nas wszystko, co podajemy, jest absolutnie świeże. No, <clears throat> może to nie jest... No nie będę wam dalej tego czytać, ale... No nie czujecie, że coś tak niezbyt... O, tu jeszcze a guzik, mnie to wszystko ostatecznie obchodzi. Ja tak mówiłam w podstawówce, że guzik mnie coś obchodzi. Znowu mamy drabinkę i praktycznie ja tak sobie teraz lecę spontanicznie te strony i wszędzie są te zdrobnienia. A co jak tę drabinkę zamawialiście, to ławeczki były zawieszone niżej, rzucił kpiąco jeden z tłoczących się na schodkach mężczyzn. O ile pana tak bardzo to interesuje, to proszę zasięgnąć informacji bezpośrednio w dyrekcji, burknął gburowaty funkcjonariusz i wykręciwszy... Nie ma się chyba. I wykręciwszy napięcie pokazał nam... Może nie miało być. <laughs> Napięcie pokazał nam ostentacyjnie plecy. Tak, później było zdanie z kamyczkiem. Mamy tu co prawda jedną awaryjną drabinę, ale jest ona na tyle krótka, że trzeba by się wykazać naprawdę ogromną zręcznością, ażeby się na nią z ławeczki przedostać. Nie możemy pójść na takie ryzyko. Ewentualny wypadek podczas tego rodzaju ewakuacji mógłby dyrekcję, a w konsekwencji i nas kosztować nazbyt dużo. No ja wam nie będę tu wszystkich tych dialogów czytać, ale jakby myślę, że wiecie, o co mi chodzi. A jeszcze znalazłam w swoich notatkach, bo już tak jak mówiłam, wyparłam tą książkę z pamięci. Postacie miotają się bez celu. No, bo jest ta bariera na zewnątrz parku, no i wszyscy chcą się w jakiś sposób wydostać. Z tego co pamiętam, właśnie tam chyba przestały zegarki działać i telefony. No nieważne, bo w każdym razie bohaterowie miotają się bez celu. Te zdania, które wam czytałam, typu co kto zamawia, no to wyobraźcie sobie, że faktycznie dzieje się to w prawdziwym życiu. Jesteście w parku, który no nie jest otoczony murem i nagle nie możecie z niego wyjść. W prawdziwym życiu myślę, że większość osób raczej wpadłoby w panikę, w histerię, zaczęłyby się, nie wiem, jakieś <laughs> zamieszki w tym parku, wyrywanie ławek i tak dalej. A ci bohaterowie sobie na chillu właśnie tam chyba do zoo szli, kupili te frytki i w ogóle nie ma problemu. No i widzieliście właśnie te formy tych dialogów. To jest po prostu No i to mnie martwi, że to jest zmarnowany potencjał, no bo pomysł na historię był fajny i gdyby to napisać normalnie, to nie wiem, dlaczego ten styl jest taki, nie potrafię tego wyjaśnić. Oprócz tej książki autora jest jeszcze jakby w tej książce na koniec. Mamy jego opowiadanie, z którego już kompletnie nic nie pamiętam, bo chciałam no skończyć to po prostu i mieć już ten tytuł za sobą. Jeszcze chyba coś wydał, z tego co wiem, ale nie chcę tego sprawdzać i szczerze ja nie wiem, jak to przeszło jakąś korektę, naprawdę, bo nie wiem, jak to zostało wydane. No z całym szacunkiem przepraszam, ale no jest to dla mnie niemożliwe. Bo czasem bierzemy jakieś takie no naprawdę najgorsze książki, ale one przynajmniej, czy najgorsze książki, słabe książki, one po prostu mają, przynajmniej się je czyta dobrze. Bo bohaterowie rozmawiają ze sobą normalnie, a tu tego nie ma. Dobrze, już nie będę kopać leżącego. Jest mi po prostu smutno, że jest to naprawdę fajny temat, bo Park Śląski jest świetną lokacją właśnie, żeby tworzyć historię, bo jest tam właśnie planetarium, jest zoo, wesołe miasteczko, no tam jest w sumie wszystko. Dlatego można stworzyć masę historii. Sama zaczęłam nawet pisać jedno opowiadanie. Może kiedyś chcę je skończyć w każdym razie. Dlatego mam nadzieję, że ktoś jeszcze coś napisze, jak nie, to ja to po prostu zrobię, bo jak mówię, no to jest świetne miejsce, żeby tworzyć historię. No i szkoda, że jedyna książka, która wyszła, to było coś takiego. No i dobrze, no już nie kopmy leżącego, skończmy tą recenzję. Ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się chociaż troszkę pośmialiście, bo też chciałam, żeby to było troszkę w takim stylu zabawnym. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was do kolejnych filmów, do lajkowania, subskrybowania na Instagram, Facebook i do następnego filmu.